Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony H M G. Oto pierwszy odcinek z y, horroru. Tak, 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 wiem. Spooky's House of Jumpscares nie jest takim horrorem jak Amnesia albo Slenderman, ale ta gra mnie przekonała, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo wciągająca. Tak się w nią wgrałem u kolegi, że nie chciałem odejść. No ale cóż, w tej serii podejmę się dwóch challenge'y. Chociaż to jest horror i bez przekleństw się nie obejdzie, ale pierwszy z challenge brzmi nie przeklinać. Postaram się nie użyć ani jednego wulgaryzmu od momentu naciśnięcia Entera. Oraz nie mówić po angielsku. Oczywiście Spooky's House of Jumpscares to jest nazwa własna, po części, i akurat tylko ten tytuł będzie wyjątkiem i będę to mówił po angielsku, ale to cóż, zacznijmy. Rzeczona gra, no i cóż, zaczynamy nową grę. W tej grze polega, w sumie Spooky was w to wprowadzi, więc jakie mamy kontrole? Poruszamy się wsadem albo strzałkami, obracamy kamerą myszką, wchodzimy w interakcję z przedmiotem przyciskiem E albo Enterem albo spacją, sprintujemy shiftem oraz używamy broni przy lewym przyciskiem myszki. No to cóż, Enter.
Hello, I am Spooky,
Cześć. Gdzie zatrudniłaś tego murzynka od pianina?
and this is my home. Can you, humble player, make it through a thousand rooms?
Ładny domek, przyznam.
Can you find what lies at the end?
Oczywiście. Ja nie dam rady.
Or is there even an end?
Proszę cię.
Because I, I don't really know.
Wyjął mi karetkę pogotowia za tym.
Anyway, just, just go.
Za oknem. No i ktoś zdechł.
Dosłownie i w przenośni. Ym, No i cóż, o co chodzi w tej grze? Po prostu musimy przechodzić, przejść właśnie te tysiąc pokoi. No i oczywiście myślicie, co to jest za gra? Przecież to jest banał. Po drodze was goni jeszcze jacyś e, Trynkiewicze z e, nożem w ręku, chyba wiecie co chcą zrobić. Oraz czasem od czasu wyjdzie nam taki Marian ze ściany, Marian Szkielet, y, Stefan Pieniek oraz Slimy the Slime. Ym, no i na przykład to może bardzo wystraszyć. Ym, miejmy nadzieję, że nie padnę na zawał przy tej serii, ale w tej serii chciałem z wami pogadać. Więc cóż, zacznijmy pierwszy temat. Yy, jak będzie wyglądała rozgrywka? Filmiki z tej serii będą się pojawiać w pią- poniedziałek, środę i piątek. I każdego dnia z tych wymienionych będę przechodzić pięćdziesiąt pokoi, bądź sto, bo potem ten limit gra podniesie. Ja się boję, że zaraz w jakimś małym pomieszczeniu mi właśnie wyjdzie jakiś rzeczony. Niby same te stworki nie są straszne, ale, ale dźwięk, jaki im towarzyszy, jest już straszny, albo skręcasz i nagle coś ci wyskakuje. No i tak, jak mówiłem, po pięćdziesiąt pokoi bądź sto, bo wtedy są zapisy i mogę wyjść z gry spokojnie. No i też tak będą wychodzić odcinki. Czasem krótsze, czasem dłuższe, ale to było o grze. Teraz trochę o logomocji. Logomocji, z logomocji pojawiają się jeszcze dwa filmy. Jeden odnośnie waszych pomysł, pomysłów, jakie je mi podsyłały, podsyla, podsyłaliście w komentarzach. Ym, oraz jeden film, który wam obiecałem z tak jakby prawami programowania, że tak to określę. Oczywiście to będzie za jakiś okres czasu, bo yy, za jakiś czas, bo na razie od logomocji odszedłem. Yy, oraz, oraz, oraz H T M L. H T M L pojawi się prawdopodobnie dopiero po wakacjach, bo jak wiecie bądź nie wiecie, ja z moimi poradnikami dążę wraz z podstawą programową gimnazjum i nie mamy w pierwszej klasie gimnazjum H T M L, a chociaż mogę wam teraz coś zaprezentować o Marquee, ale naprawdę nie pamiętam i musiałbym skorzystać z pomocy naukowej. Ale H T M L będzie po wakacjach, jak się douczę. No i cóż, o... Oh my god. Oj, przepraszam za angielski. Ej. Bardzo ciekawe. Bo ja...
O, inna notatka. Ja wiem, że coś mnie... Dobrze, ja już sobie zapiszę. Wy sobie zobaczcie na tą notatkę do końca i proszę, ocencie tak jak chcecie filmik. Na plus albo na minus z łapkami odpowiednimi w górę bądź w dół. Oraz komentujcie m- mój strach, bo teraz się boję, jak czytam pierwszą, pierwszy wers. Więc yy, dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć! Nie chciałem tego kliknąć. Nara!